Ja jestem pragnienie, a ty jesteś Sprite. <laughs> Pragnienie, cześć.
Co teraz? Czekaj, czekaj, coś, coś mam dla ciebie.
O, to ja te, czekaj, ja, czekaj, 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 aaaa.
Czekaj, czekaj, czekaj,
Co? Co mi, co mi palce, co mi palce?
Nie, to za, za wami.
Ty od razu sobie włącz wycieraczki może. piętnaście?
Jakoś wydupcaję tak
dziesięć. Dokrętuj potem, nie? Będę ci mówił teraz jakie biegi. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! Nie. Lewy długi dziewięćdziesiąt. I nie dokręcaj go. Trzymaj tą prędkość. Nie dokręcaj. Nie, i niech sobie wypuści. Dobrze, gaz, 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 gaz. Pięknie. Super. I teraz szykana od lewej. Pizda. dwieście. Wygrodzenie od lewej. Trzy. Trzy. Albo nie, niech będzie dwa. Od lewej, pięćdziesiąt, dobrze. I hamuj już, hamuj już, dobrze, hamuj. Hamuj, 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 hamuj. Dobrze, i super. Nie skręcaj. Pięknie. Zajebiście, pięćdziesiąt, goka, no ja nie dyktuję. Woo! I w lewo, i wolniej, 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 wolniej.
Wolniej, oj.
Nie skręt, dobrze. Nie, nie, nie. Dwa, dwa, wepnij dwa, wepnij dwa, wepnij dwa. Dobrze, teraz przytul go do lewej, do lewej go pociągnij. Dobrze, powoli, powoli, wolniej, wolniej, wolniej. Ta prędkość, ta prędkość. Nie skrętuj, dobrze. Nie, bez gazu, pięknie. Teraz ciaściuteńko idziemy. Teraz będzie drzewo z wodą, powoli, pięknie. Nie skrętuj, dobrze. Teraz ciasno, tu będzie woda i go szeroko tu puścimy teraz. Dobrze. Nie skrętuj. Dobrze, prostuj go lekko, lekko i puść stop. O, bam, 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 bam! Płyta od lewej! Tak ci przypomnieć chciałem tylko. Wygrodzenie od prawej, woda! Dobrze, z taką prędkością, pizda! pięćdziesiąt gokart i przytul do prawej. Pięknie. Dobrze, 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 dobrze.
No, jest kurwa no.
Hamuj, powoli. Wolniej. Nie skrętuj, nie skrętuj.
Nie skręciło.
Tak, nie skrętu. Teraz już miała w prawo. A potem w lewo! W lewo i potem w prawo chyba, w bramę.
Chyba.
Chyba, dobrze, powoli, ciasno, jak w dziewicy. Sto! Płyta od prawej! Ciasna!
Dobrze. Dobrze. Do skrętu, dobrze. Pizda. I lewy tu do las. I odkręcaj go cały czas, tu idziemy na piach wklepany. trzysta. Gaz, gaz, sklei. Trzy. Trzy. Trzymaj lewej. Daj mu trzy. A, trzymaj lewej. Szykana od lewej potrójna. Jedziesz to jedź i hamujemy. Dobrze. Gaz. Prawie pięć. Przytul. I lufa.
No już kurwa jest lufa!
Dawaj go! Woda mi kapie. Tu będzie miała szykanę tam chyba podwójną, ale widzisz.
No.
To ci nie będę dyktował. Teraz trzymaj lewej i będzie szykana potrójna od lewej. Dobrze, taka prędkość. Gaz, dobrze. Trzymaj lewej. Jedziesz, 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 gaz, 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 gaz. I hamujemy do dwójki.
Nie gaz, nie.
Dobrze, bez gazu. Teraz gaz. I dobrze, i teraz na pełnej mowie cały czas lufa. I wyciągaj go na zewnętrzny, wyciągnij, dobrze. Dawaj, dawaj rower! White rover, meta!
Mamy to.
Mamy to. Full! Meta! Meta, meta, meta.
Przejechaliśmy.